Hej, z tej strony Jessa, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym vlogu. Witam się z Wami, dziewczyny, w naszym dniu i oczywiście z okazji Dnia Kobiet chciałabym Wam życzyć wszystkiego co najlepsze. Dużo, dużo zdrowia, bo ono jest najważniejsze, tego, aby każdy Wasz cel został przez Was same osiągnięty, spełnienia najskrytszych marzeń, wszystkiego co sobie zapragniecie i tego, abyśmy trzymały się razem. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie dzisiaj plany, co dzisiaj robicie. Ja zabieram Was ze sobą i zapraszam Was do oglądania. Przez kolejne trzy tygodnie muszę chodzić w takim super sexy bucie. Oczywiście mam też różne żele, mam okłady, tabletki, następnie czeka mnie rehabilitacja i mam nadzieję, że jak najszybciej wrócę w pełni do sprawności, ale jest to zdecydowanie lepsze niż leżenie w domu, bo od tego to w ogóle można oszaleć. Teraz przynajmniej mogę coś tutaj zrobić, mogę wyjść, <laughs> nawet jeśli ma być to tylko do sklepu, to i tak cieszę się, że jestem w miarę, można <laughs> powiedzieć, na nogach. Pamiętasz, miałam taki plan, żeby nagrać z Tobą film o założeniach o mnie. Ale powiedziałeś, że nie chcesz nagrywać piętnastominutowego filmu, e, więc ja to akceptuję, że, <laughs> że nie dasz rady tyle siedzieć przed kamerą, więc stwierdziłam, że może dzisiaj przeczytam Ci takie dwa, trzy. Co Ty na to może być?
No dobra.
Bo mam jedno takie, które jest troszeczkę ze sobą sprzeczne. I jedna osoba napisała, jesteś stanowcza, pewna siebie, lubiąca stawiać na swoim, a druga osoba napisała, nie odbieram Cię jako pewnej siebie i dominującej osoby, wręcz przeciwnie, jesteś kobieca i wrażliwa. Które jest prawdą. Tylko pamiętaj, musisz odpowiadać tak, żeby to naprawdę było zgodnie z <laughs> prawdą, masło maślane. To nie jest tak na vloga, żeby było super, tylko tak jak jest.
No każdy ma coś e, wspólnego z prawdą, w zależności od sytuacji. Raz jesteś, raz potrafisz e, postawić na swoim, a czasami, no myślę, że nawet więcej.
Myślę, że więcej niż raz. <laughs>
<laughs> Ale ja też potrafię stawić na swoim.
Tak, <laughs> mamy tutaj taki dobry podział pięćdziesiąt pięćdziesiąt. I jak jest na twoim, to ja się denerwuję.
Także
<laughs> Trzeba szczerze przyznać. <laughs> Także ja bym w sumie powiedziała to samo, że obydwa komentarze są trafne. Bo mam takie dni, gdzie jestem bardzo wrażliwa, a mam takie dni, gdzie jest, jak ty to mówisz?
bardzo bojowa.
Herszt.
Herszt.
<laughs> Chcesz jeszcze jakieś?
No dobra, daj jeszcze jedno.
Musisz dla partnera być priorytetem.
To prawda.
<laughs> W stu procentach?
Tak, zdecydowanie.
W stu procentach e, prawda. Lubisz rządzić, musi być po twojemu.
No nie do końca.
To było w sumie to, co, o czym mówiliśmy, że takie fifty fifty.
No trochę z...
Jesteś perfekcjonistką.
To tak.
To tak, w szczególności jak...
To zdecydowanie. Szczególnie w szafie.
A w szafie? Ja myślałam, że powiesz, że jak nagrywam vlogi.
A jak vlogi to też. To inna, inna, <laughs> inna para kaloszy.
<laughs> No słuchajcie, jak ja nagrywam <clears throat> vlogi, wszystkim się wydaje, że to jest takie proste, a ja bardzo na przykład uważam na to, żeby ludzie nie przychodzili, żeby mnie nagrywała dzieci i tak dalej, więc może to czasami trwać.
Tak, taki dziesięciominutowy film, nagrywanie trwa trzy, cztery razy tyle, albo nawet czasami cały dzień, także...
Cały dzień. No, tak jest, ale po prostu nie lubię nagrywać obcych ludzi, bo wiem, że zazwyczaj oni nie chcą być w tych vlogach, więc wolę poczekać, aż wszyscy sobie przejdą, a czasami w takich tłocznych miejscach <laughs> sobie tam po prostu stoimy, wiatr jest zaklinany <laughs> wiele, wiele razy.
Tak, tak, tak.
Dobra. Mm. Ostatnie, nie dla ciebie zwiedzanie vanem kamperem. <laughs>
Próbowałem. <laughs> Próbowałem przekonać.
Wito miał, Wito miał, jak miałeś ile lat?
Może jeszcze mi się uda. To było po maturze.
osiemnaście. E, Eurotripa kamperem.
dziewiętnaście. Tak, pojechaliśmy takim starym busem na wycieczkę po Europie.
No i mieliście wiele przygód. <laughs> Może opowiemy kiedyś. No zobaczymy. Zobaczymy. Na pewno pojedziemy na Hel latem, więc to będzie taki mały wstęp. <laughs> To jest najpiękniejszy bukiet, jaki do tej pory dostałam od Vito. Bardzo mi się podoba, że są tutaj różne kwiatki, te przepiękne, pastelowe kolory, bardzo w moim stylu. Tutaj kupił też bukiet dla swojej mamy, bo dzisiaj przychodzi do nas wieczorem na sauny. A ja mój prezent z okazji Dnia Kobiet dzisiaj znalazłam pod drzwiami naszej <laughs> sypialni i czułam się, jakby były jakieś Mikołajki. Obudziłam się rano, a tam śnieg za oknem, prezent można by powiedzieć przy łóżku, ale na szczęście już bliżej wiosny niż zimy. Ja też dzisiaj jednej z Was chciałabym zrobić przyjemność i wysłać taki piękny bukiet kwiatów. Już dawno nie było pocztówek i niestety w tym miesiącu chyba nigdzie nie pojedziemy. Mamy dwa wyjazdy w Polsce, ale gdzieś dalej wybiorę się, jak już będę w pełni sprawna. Dlatego um, takie kwiatuszki są, myślę, fajnym pomysłem. Wystarczy, że subskrybujecie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i jakikolwiek komentarz z dopiskiem hashtag kwiaty od Jessy, tak abym wiedziała, że bierzecie udział i wtedy wybiorę jedną z Was, wylosuję jeden komentarz i wyślę piękne kwiatuszki. Chyba każdy z nas lubi pięknie pachnieć. Ja uważam, że perfumy są bardzo fajnym upominkiem z okazji Dnia Kobiet, ale w sumie są bardzo trafionym prezentem dla każdego na każdą okazję, o ile znamy ulubione nuty zapachowe tej drugiej osoby. Ja tutaj mam nowości od Made in Lab. Niestety wszystkie moje perfumy są jeszcze we Frankfurcie, więc troszkę na nie muszę poczekać, aż rodzice mi je przywiozą. Te w tych ciemniejszych opakowaniach to są zapachy dla Vito, dlatego że na ich stronie znajdziecie też perfumy męskie, a tutaj są perfumy, które ja wybrałam dla siebie w tych jasnych opakowaniach i już Wam pokazuję, na co się zdecydowałam. Marki Made in Lab ja Wam tak naprawdę przedstawiać nie muszę, dlatego że są to zapachy, które mi w moich vlogach towarzyszą już od prawie roku. Ja Wam je chętnie pokazuję, Wy je chętnie kupujecie, dlatego że one mają bardzo przystępną cenę, więc spokojnie możecie sobie przetestować różne zapachy, sprawdzić, jakie nuty zapachowe do Was pasują lub po prostu kupić zapach na co dzień, na wieczór, na zimę, na lato. To są wszystko perfumy inspirowane już kultowymi, popularnymi zapachami, tylko kosztują dużo mniej niż w drogerii. Ja zawsze to powtarzam i w dalszym ciągu tak uważam, że te flakoniki prezentują się naprawdę mm, bardzo fajnie i zazwyczaj wybieram perfumy kwiatowe, dlatego że takie zapachy lubię najbardziej, ale teraz przez to, że nie mam nic, to wzięłam też jeden zapach orientalny, jeden zapach owocowy, żebym mogła mm, wybierać. I tutaj mam numer dziesięć, to jest Y S L Black Opium.
Mam numer sto jeden, to jest Hugo Boss Alive i numer pięćdziesiąt trzy, czyli Marc Jacobs Daisy. I mi te perfumy fajnie sprawdzają się na co dzień, dlatego że tak jak już wspominałam, ja ich używam naprawdę bardzo, bardzo dużo. Można powiedzieć, że nawet obsesyjnie, dlatego że lubię, gdy ładnie pachną moje włosy, moje ubrania, ja sama w mieszkaniu też zawsze musi <laughs> ładnie pachnieć, więc te perfumy idą u mnie jak em, woda. Aktualnie na stronie Made in Lab jest też promocja, oczywiście z okazji Dnia Kobiet i przy zakupie dwóch flakoników o pojemności stu mililitrów trzeci dostajecie tylko za grosz, więc teraz to już w ogóle możecie sobie testować różne zapachy, ale dla mnie nowością są perfumetki, bo tych jeszcze nigdy nie miałam, ale fajnie, bo teraz będę mogła je spokojnie zabrać ze sobą tak naprawdę wszędzie, więc jeśli macie już jakiś swój ulubiony zapach Made in Lab, to możecie sobie dokupić taką miniaturkę i wrzucić na przykład do waszej torebki. Link oczywiście zostawiam Wam na dole w opisie i dajcie znać, na co się zdecydujecie. Nie pokazywałam Wam jeszcze naszej sypialni, bo do tej pory ten pokój bardziej przypominał składzik niż sypialnię i nikt nie miał tutaj wstępu, ale od wczoraj mamy już nowe łóżko, więc większość rzeczy z podłogi zniknęła i zaczyna to przypominać właśnie sypialnię, mimo że brakuje jeszcze kilku rzeczy, nie mamy stolików nocnych, nie mamy tutaj żadnej ozdoby jeszcze nad łóżkiem i na tej ścianie naprzeciwko chciałabym postawić jakieś duże lustro. Bardzo podoba mi się to, że wszędzie jest ta sama piękna podłoga w jodełkę i mamy tutaj też dużą szafę i te same fronty co w kuchni, w łazience, co w przedpokoju, więc też fajnie, że ten element się powtarza w całym mieszkaniu. Super w tym łóżku jest to, że pod nim mamy tyle miejsca, aby schować różne rzeczy. Ja tutaj teraz mam moje torebki, moje buty i tak jak możecie zobaczyć, jest taka drewniana klapa, więc spokojnie można to zamknąć i to jest tak naprawdę jak taki schowek, bo na tym mamy jeszcze grubą piankę i dopiero na tej piance jest nasz materac. I zobaczcie, otworzyłam to łóżko, pościel w ogóle mi się nie przesunęła. Tam możecie zobaczyć jeszcze takie ostatnie <laughs> kartony, ale bardzo się cieszę, że mamy teraz tyle tego miejsca, dlatego że w tych małych dwóch szafach w tym mieszkaniu nie zmieściliśmy się. Mamy w tym pokoju też bardzo dużo naturalnego światła, tak jak w całym mieszkaniu, przez to, że okna są bardzo wysokie. Ja Wam to pokazywałam na Instagramie, więc tam nie możecie obserwować, bo zawsze dodaję troszeczkę więcej, a teraz się zbieram, jadę po Vito do biura, pójdziemy sobie na jakiś obiad, bo wieczór mamy już zaplanowany. Jest Dzień Kobiet, a my wylądowaliśmy w Rivierze i jemy z bufetu. Co masz na swoje usprawiedliwienie?
Chciałeś oryginalnie, to masz.
A, kreatywne usprawiedliwienie, ale wybaczam Ci, bo wczoraj była pyszna kolacja, zresztą Luna Express też ma pyszne jedzenie i dostałam piękne kwiatki, fajny prezent, więc nie mam w sumie na co narzekać. Byliśmy w galerii po to, aby odebrać nasze zamówienia z H and M Home, bo ostatnio było dwadzieścia procent zniżki i zamówiliśmy kilka różnych wazonów, wazoników, miseczek po to, aby coś postawić tutaj obok lampy na naszą szafkę R T V, bo jest dość pusto.
Więc ja zaraz sobie na spokojnie to odpakuję, pokażę Wam już w następnym vlogu i razem zdecydujemy, co tutaj u nas w salonie pasuje najbardziej. My, tak jak Wam już mówiłam, mamy na ten wieczór plany. Ja ogólnie chciałam spędzić Dzień Kobiet tak, że zaproszę sobie tutaj koleżankę, pójdziemy na trening, skorzystamy z sauny, zrobimy jakiś brunch, ale niestety przez tą moją stopę musiałam to odwołać i przesunąć na nie wiadomo kiedy. Więc mój Dzień Kobiet wyglądał tak, jak wyglądał. Tak naprawdę to normalny dzień, oprócz kilku małych gestów od Vito. I też prawie każdy mężczyzna, którego dzisiaj na mojej drodze spotkałam na mieście, pożyczył mi wszystkiego najlepszego z okazji naszego święta, więc bardzo miło. Chciałabym się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o kwiatkach. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa i buziaki.